Dzień dobry, witam wszystkich. 14 września, sobota. Jaka sytuacja jest w całej Polsce, wszyscy dobrze wiemy. Leje, podtopienia. U nas tutaj nie jest aż tak tragicznie. To znaczy pada, ale ziemia jeszcze przyjmuje. Rzeka Barycz troszeczkę pewnie się podniesie, ale myślę, że nie będzie aż tak źle. Chyba że dojdzie do nas woda gdzieś tam spływająca z góry, ale gołębie były zamknięte nasze od praktycznie połowy tygodnia. W środę, z tego co pamiętam, ostatni raz były na oblocie. Nawet nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo tak strasznie wieje, jest ciemno. Ale postanowiłem, że otworzę dzisiaj te nasze gołąbki i niech one polatają. Przy okazji, przy tak silnym wietrze zauważyłem, że one się bawią tym wiatrem. To znaczy lecą pod wiatr, za chwilę wracają z tym wiatrem i tak w koło Macieju. Także miał być lot u nas, planowany na niedzielę, ale nic z tego nie wyszło, bo nie było warunków, także nie wiadomo, czy ten lot się jeszcze, który przedostatni chyba miał być, się odbędzie, bo chyba że w przyszłym tygodniu zapowiadają już ładne pogody, także każdy gdzieś tam pewnie jeszcze zdąży wywieźć gołębie i przygotować się na ten ostatni lot. Z tego co widziałem, to jeszcze chyba jedno WG czeka też z wypuszczeniem. To znaczy z wypuszczeniem, no z dniem, oknem pogodowym. Fajnie latają już z dobre 15, może 20 minut. I zaraz je zawołamy, nakarmimy i będzie dobrze. Nie wiem, czy mnie słychać, ale jeszcze powiem, że chciałbym podziękować za komentarze, przybywające subskrypcje, szczególnie pod ostatnim filmem, którego się bardzo bałem, gdzie tam wyraziłem swoje zdanie i bałem się, że ktoś tam to może źle odebrać, ale naprawdę, naprawdę było dobrze. Boję się tutaj jeszcze o te linie wysokiego napięcia i o drzewa, znaczy się, <laughs> że może nie o te drzewa, tylko bardziej o gołębie, żeby się nie rozbiły. Ale wszystko jest straszne. Niech się pocieszą i zaraz będziemy wołać.
Łączymy wentylatory. One będą miały sygnał, że mają zejść. Straszą tą wielką wodą, to i my zabezpieczyliśmy drzwi. Garaż też. Oby to nie było potrzebne, ale podwórko w dołku, także lubi woda z pola ścieknąć przez podwórko. Dobra, zobaczymy, czy coś obcego przysiadło. Karma już czeka przygotowana. Jogurt, ziółka. Dobrze jest. Do picia dziś przygotowaliśmy wodę z KMZ-em BIS. <laughs> Bardzo jestem związany z firmą Volantor, to znaczy przywiązałem się do ich produktów. Oczywiście nic z tego nie mam, że o tym mówię, ale KMZ-y wprowadziły u nas bardzo fajne zmiany w gołębniku, głównie zapach, gdy się wchodzi. Cała seria Volantor, myślę, do tego się przyczyniła, ale o tym chciałbym nagrać osobny odcinek. No to dobrze, na dworze zostało kilku ostatnich maruderów. Większość już jest w środku. Dlaczego tak powiedziałem o tym zapachu w gołębniku? Bo wiele osób do mnie dzwoni, ja też do wielu osób dzwonię i <laughs> no, spostrzeżenia są różne, ale ostatnio się tak z panem rozmawiałem i pan mówił, że w gołębniku przeważnie śmierdzi. Jak śmierdzi, to teraz już wiem, że jest niedobrze, gdy się wejdzie. No zapach jakiś tam gołębi zawsze jest, ale taki przysłowiowy smród tego kału to nie wróży nic dobrego. I u nas te gołębie bardzo dużo jedzą tych rzeczy przeciwzapalnych, jakiś nalewek, ale też ta seria KMZ się do tego przyczyniła, że nie ma tego odoru, jak ja to mówię po chłopsku, w gołębniku. I kiedyś pamiętam, jak kolega zawiózł gołębie, sprzedał gołębie panu do rozpłodu i mówił: Andrzej, on <laughs> nie poleci, nie uzyska nic dobrego, bo po samym zapachu w gołębniku już wiedziałem, że jest źle. Apetyt jest. Zapach, jak ja to mówię, pomimo tych wilgotnych dni, dobry jest.
No to dobrze. Idziemy nakarmić resztę głodomorów. Cześć chłopaki i dziewczęta. Co tam ciekawego? Rozbójnik. Cześć, gadzie. Chodź. No. Dobra. Sypniemy tutaj tym. Jeszcze zanim nasypię, to koleżanki i koledzy. Koło tego samego opowiadać nie wolno, ale kto z nami jest, to wie, że no my nie lotujemy, nagrywamy te filmy tak amatorsko. Czasem coś z lotu, czasem coś innego. Ale czyż nie jest miło, jak dzwonią do nas hodowcy i też tam o wieku się nie mówi, ale pan sam powiedział, pan Ryszard, jak dobrze pamiętam, którego serdecznie pozdrawiam, 78 lat, który oglądając nasze filmy zadeklarował to, że dla młodego hodowcy, o którym ja wspomniałem na filmie, chciałby przekazać dorosłe gołąbki z dobrym pochodzeniem. I teraz poczta ruszyła i myślę, że to dojdzie do skutku, tylko jeszcze czekamy na telefon od tego hodowcy, który się nie odezwał, a coś tam my dla niego mamy. Pan Ryszard ma. Ale to miło jest, że ktoś aktywny hodowca, kiedy kto był aktywnym hodowcą, ogląda takie filmiki, których my nie lotujemy, a coś tam chcemy pokazać. Cieszy bardzo. Apetycik jest. Ten jest najmłodszy. Ostatni po Hardy Krugerze. Myślę, że to będzie samiczka. Została na tym przedziale. Ona nieraz jeszcze wejdzie nawet do gołębi, do ojca i matki, do celi i one jej nie biją. Także myślę, że coś tam jeszcze może pamiętają. Gorzej, jak już by wychowywały następne młode, to pewnie by było inaczej. No już widzę, że <laughs> potańcywania są. Dobrze, niech sobie spokojnie tutaj zjedzą, zaraz dosypiemy. Te dwa, które są karmione, <clears throat> to mają w celach indywidualne karmidełka. Rodzice jak się najedzą do syta, to jeszcze i tak mają nasypane do celi, aby spokojnie się mogły najeść. Nie karmimy na raz na maksa, bo zjedzą to co lepsze.
A tak to one nie wiedzą, czy ja drugi raz wejdę, czy nie wejdę, więc nasypujemy troszeczkę, wychodzimy stąd. Nieraz pokażemy się za minutę, za dwie, za pięć, różnie. Wtedy zjedzą wszystko, dosypiemy jeszcze raz. Zostanie troszeczkę jęczmienia bądź pszeniczki. Myślę, że to jest już oznaką sytości. A indywidualnie w tych małych karmikach sypiemy tam z 2 razy w tygodniu kurkę naturkę piskle, aby mogły sobie spokojnie wyrównać jakieś tam rzeczy. No widzę, że ten nie da olsztyniak się najeść cudaczce, więc teraz zasypiemy w kubeczek, niech sobie zje spokojnie, bo będzie ją ganiał i ganiał, a ona nie zje. Te, które karmią, tu sypiemy, jeszcze do środka. I tak samo tutaj mamy korytko przygotowane. Później jak nawet mnie nie ma, to Ewa podejdzie w ten dzień i nakarmi. Młody tam sobie siedzi. Także brachole się niech chwilę sobą pocieszą. Ten jest młodszy, ten jest starszy. Ja chciałem, żeby sobie dwie pary pokarmiły. Czyli ten jest pod oryginalnymi rodzicami, pod Mister Biały Ster i samiczką ładową, a ten jest pod naszą lalką i pod Bronkiem. Zaraz oddamy, bo będą karmione, zaobrączkowane. Fajne cycusie. A nadmienię tylko jeszcze, że w tym okresie, gdzie one są karmione, to ja i tak samo suplementuję te gołębie. Jak mają dostać coś do wody, to dostaną, jak na karmę, to do karmy. Dobra, oddajemy je. No i tak jak mówiłem, już teraz zostanie ta pszeniczka, jęczmień. Gołębie sobie to doskubią jeszcze na spokojnie. I takie słomy nałożyłem dużo, bo te temperatury już tak spadają w nocy. Ale przyszły tydzień będzie ciepło, także dobrze będzie. Pleksy poprzymykałem, bo był za duży przeciąg. Tu też już dodziubują resztki praktycznie. Wczoraj była kurka naturka jeszcze, tak jak mówiłem, dosypana. Dzisiaj może troszeczkę grytu uzupełnimy. No to co? Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Postaram się nagrać film u naszego sąsiada Krzysztofa z tymi gołębiami, o których wspominałem, jak będzie pogoda. No i nagram ten odcinek, jak u nas robimy, aby było pachnąco, a nie śmierdząco w gołębniku. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję za subskrypcję, za wszystkie łapki w górę, no i za komentarze. Do widzenia, trzymajcie się, cześć.